Dzień dobry, nazywam się Jarosław Dyszkiewicz, jestem dyrektorem Wałbrzyskiej Zimy dwa tysiące cztery, który odbywa się w dniach piętnastego lutego. Biuro zawodów znajduje się pod marketem Tesco. Czynne będzie od godziny ósmej. Można też zapisać się do rajdu wcześniej, pobierając zgłoszenie z, ze strony klubowej. Rajd będzie rozegrany na terenie Wałbrzycha i jego okolic. Próby będą zlokalizowane na ulicy Lubelskiej, ulicy Wyszyńskiego, to jest w Wałbrzychu, poza terenami Wałbrzycha, w Świebodzicach na ulicy Ofiar Oświęcimskich i na ulicy Wrocławskiej Zakłady Belpolu. Również tam przy markecie Tesco będzie zlokalizowana strefa serwisowa, będą też inne atrakcje, będzie można się przejechać samochodem rajdowym, będzie można podziwiać zdalnie sterowane samochody rajdowe i samochody retro. W rajdzie może brać udział każdy, kto ma sprawny samochód, ma przegląd, O C i N W obowiązkowe. Obowiązkowe są również dwa kaski i całe wyposażenie samochodu, gaśnica i trójkąt.
Du, du hast, du hast mich, du hast mich, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt.